Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku z RimWorld. Mm, trochę nie było odcinka, ale było to głównie spowodowane tym, że teraz prawo jazdy robię, mam jazdy. Yy, no i jakoś ten, czy, czy, ciężko mi ogólnie, mm, ciężko mi ogólnie znaleźć czas na jakieś nagrywki. Dodatkowo tydzień temu byłem cały tydzień chory, ale już wyzdrowiałem i postaram się nagrywać wam odcineczki. Ym, I na początku dzisiejszego odcinka chciałbym ym, wylosować tego kolonistę, który nam ostatnio dołączył z tego questa do naszej kolonii. Zapewne pamiętacie. I kazałem y, osobom chętnych pisać y, słowo palalogos. Dokładnie. I sporo osób się zgłosiło na nowego kolonistę. Ym, I w ogóle przypominam wszystkim tutaj zgromadzonym, że, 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 że na naszym Twitchowym kanale codziennie są live'y, więc jeżeli ktoś tęskni za mną i, i mówi, gdzie są odcinki, to zapraszam na live'y. Zawsze live'y są codziennie wieczorkiem, mm, znaczy zawsze, no bardzo, bardzo często są te live'y. Nawet kiedy jestem chory, to staram się nawet te live'y robić. E, Ale inaczej jest z odcinkami, nie? Mm, dobra, i coś jeszcze chciałem powiedzieć. A i może zrobimy dzisiaj taki test. Prosiłbym was o jak największe zaangażowanie dzisiaj pod odcinkiem i o zostawienie łapki w górę. Zobaczymy, czy to w ogóle coś da. Więc jeżeli po prostu mm, jesteś, dotrwałeś do tego momentu, zostaw tego, y, tą łapkę w górę. Zobaczymy, ile łapek w górę uda nam się y, po prostu uzbierać, co nie? Więc prosiłbym o jak największe zaangażowanie. No i dobra. <clears throat> Wybieramy kolonistę. Jest osób chętnych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć osób jest chętnych. Dobra, czyli tak, liczymy od jedynki do szóstki. Yy, Losujemy jedną osobę. Wiadomo, od, to, to jest jedynka, to jest szóstka. Mm, Więc generujemy yy, cyferkę, a będzie to cyfra jedynka. O kurde, bardzo często w ogóle te jedynki, a, a tak, tak z ciekawości no, dam jeszcze raz. Aha, dobra, czyli jedynka. Kto jest jedynka? Jupik. Jupik yy, zostaje nowym kolonistą w naszej kolonii. Gratuluję, Jupik. Mm, dobra, dobra. To zaraz go tutaj wrzucimy do kolonii. No trochę, powiem szczerze, nie odpalałem rimworlda.
Mm, te dwa tygodnie chyba już. No, str- strasznie słabo to wyszło. Ale mam nadzieję, że, że, że tęskniliście za tą serią. Jeżeli tak, możecie napisać w komentarzu: o, jest, <laughs> w końcu, doczekaliśmy się. Dwa tygodnie musieliśmy czekać na ten odcinek, ale się doczekaliśmy. No, widzicie, warto czasami poczekać. Dobra, Larian zostaje nowym kolonistą. Ym, aha, Larian, czekajcie, to Jupik był, co nie? Jupik. Twardą spacją. Dobra, niech będzie tak, nie da się twardej spacji, panie Jupik. Więc musisz bez twardej spacji mieć po prostu. Ale mam nadzieję, że się nie pogięła. Gratuluję, gratuluję. Yy, dobra, na czym my w ogóle skończyliśmy? To jest dobre pytanie, co nie? Na czym my skończyliśmy? Nie wiadomo, na czym skończyliśmy, ale dobra, zaraz się dowiemy. Na czym my tu stoimy i na czym się musimy skupić. Badania, widzę, że badania e, się kończą. Obróbka maszynowa, okej, potem sobie krusznikarstwo pójdziemy. Potem operacja blow yy, back. No i potem fajnie by było jakieś ym, ym, wieżyczki obronne. I potem jakieś karabiny, co nie? Szturmowe. Yy, ale rusznikarstwo też jest bardzo ważne. Jak, jak odblokujemy rusznikarstwo, to sobie sztucrę porobimy, sztucry. Sztucer dla każdego kolonisty, żeby mieli. Patrzcie, jaki tu zwierzyniec nam... Ym, coraz większy ten zwierzyniec. Ja tylko mam nadzieję, że, że, że te zwierzęta tutaj nie będą umierać z głodu, ale chyba się żywią ciągle tym sianem, co nie? Nie wygląda na to, żeby któraś z kaczek była głodna. Każda ma jedzenie tam po, do połowy. O, to chyba będą, wydaje mi się, że będą jakieś alerty. A właśnie, ciuchy. Myśmy, dobra, teraz mi się skojarzyło, że na pewno robiliśmy ciuchy, co nie? Mm, na pewno tak. Robiliśmy ciuchy, a mianowicie doktorek miał się tym zająć. Dobra, doktorek jak wstanie powinien się zająć tymi ciuchami. Zobaczymy, czy się tym zajmie. No i fajnie by było coś budować, bo już chyba z budowania wszystko, ym, co chcieliśmy wybudować, zostało wybudowane, więc ja bym zrobił coś takiego. Czemu dron tu w ogóle tak stoi w tych drzwiach? Podziwia sztukę. Aha, bo on tą rzeźbę podziwia. No, rozumiem, rozumiem. Dobra, podziwiaj sobie, nie ma problemu. Tylko, słuchaj, ym, płytki. Czego my mamy dużo? Ym, łupku mamy dużo, bo marmuru bardzo mało mamy, czyli płytki łupkowe musimy, widzowie, zrobić. Płytki łupkowe, tak. Okej, płytki łupkowe, proszę bardzo.
Hmm. To on usunie te marmurowe, żeby były łupkowe? Hmm, to by było bez sensu totalnie. Tak, tak bardzo aż nie chcę, nie zależy nam na łupkowych, żeby marmurowe yy, psuć. Więc fajnie by było, żeby po prostu wyłożył je tam, gdzie brakuje tych płytek, co nie? Mm, a jak jest z wydobywaniem minerałów? Eee, tu żelazo jakieś się wydobywa. Tu mamy kolejne żelazo. Ehm, o, tu są rzeczy, które nas bardzo interesują. A nam, mianowicie superstal. Jupik, nie umiesz transportować, jesteś ciamajdą. Kamson to samo nie umie transportować. Dobra, doktorek. Fajnie by było, żeś to przetransportował. I ty też, Dromie. I zobaczymy, ile wy jesteście w stanie tego przetransportować, bo fajnie by było e, te rzeczy Uuu, przepraszam, składować w naszym magazynie, widzowie. Magazynie naszym przepotężnym, który znajduje się w skale. Tak, skała, skała magazynowa. O tak, tam właśnie trzymamy najsekretniejsze zdobycze naszych kolonistów. O tak, nikt nie znajdzie tych zdobyczy. Na pewno nie pozwolimy na to. Yy, badanie kończyło brykuła szynowa. Dobra, nice. Ym, to teraz roślinkarstwo, siup. Badamy. Mm, <laughs> sterylne materiały. A właśnie, sterylne materiały to też by nam się przydało, byśmy szpital mogli, mogli zrobić. Ja często zapominam właśnie o tym pomieszczeniu takim sanitarnym, co nie? Mm, a to jest bardzo potrzebne. Tutaj zrobimy szpital chyba. Yy, I łóżka takie szpitalne, tylko właśnie, gdzie, gdzie są w ogóle te łóżka szpitalne? Yy, produkcja leków. To nie to. Mm. Cholipka, nie wiem w sumie. Tu. Nie, to nie to. One gdzieś dalej, dalej. A, tu jest łóżko szpitalne dopiero. O kurde. Dobra, to zanim zrobimy łóżko szpitalne, to jeszcze minie pół wieku. Więc ja bym się jakoś super na to nie zapatrywał. Eee, tak. W ogóle taka informacja dla osób, y, które... Może są tu jakieś osoby, które mają zamiar sobie grać w New Worlda. Yy, to taka informacja jest, że... Że, że, że... Ym, jutro, znaczy jutro, we wtorek, To będzie wtorek, godzina ósma. Wtorek o godzinie ósmej rozpocznie się strumyk premierowy z New Worlda. dwadzieścia cztery godziny będziemy grać tego New Worlda. Będzie to dwadzieścia cztery H stream z możliwością jeszcze przedłużenia, więc wszystkich chętnych i zainteresowanych zapraszam na, ym, na platformę, na której streamuję. A jaka to jest platforma, możecie sobie zobaczyć w opisie. Ale tak, we wtorek ruszamy z bardzo długim strumykiem z New Worlda. Mam nadzieję, że wpadniecie, bo będzie się na pewno dużo działo. Będzie dużo streamerów z nami grało, bo tam tworzymy e, wspólną gildię streamerską, gdzie zapraszamy wszystkich widzów, którzy złożą podanie. Mm, I będzie można sobie z nami posiedzieć, pogadać, jeżeli ktoś by miał taką ochotę. Dobra. Um, jak z tymi ciuchami stoimy? A i właśnie jak z tą superstalą? Wszystko zabrali? Wszystko dali rady zabrać? Chyba wszystko, to chyba tutaj było? Wait moment. Nie, zostało trochę, ale okej, tu jeszcze komponenty. Um, no dobra, zaraz ktoś powinien to chyba transportować. Ta osoba, która tak dużo sprząta, może weźmiemy, żeby tragażo-, potragażowała te rzeczy. Drom niech się zajmie um, ładowaniem rzeczy, wiecie? To usunę. Nie wiem, po co on to sprzątał, ale jak już miał taką <laughs> potrzebę, to niech sobie tam posprząta, co nie? siedemdziesiąt siedem. Niedługo ym, nasze zioła lecznicze będą gotowe. Mam nadzieję, że się wyrobimy do zimy. No trochę już jest jesień, co nie? Więc są jakieś wątpliwości, że się nie wyrobimy. Jakbyśmy się tak naprawdę nie wyrobili, by to zostało z osiemdziesiąt procent, czy tam dziewięćdziesiąt procent, to fajnie by było to zabudować. Mm. I dostosować jakąś temperaturę i nie zadaszać tego. Ale w sumie jak tego nie zadaszymy, to ciężko będzie o dobrą temperaturę, co je. No, miejmy nadzieję, że się jednak wyrobią. Ej, czemu jedzenia nie ma? Halo? Ej, doktorek, co ty robisz? Hmm. Czy on naprawdę ma tutaj... Aha, bo on tu ma jedynki. O kurna. Zapomniałem totalnie o tym jedzeniu. Oni jakieś siano jedli. Dobra, panie doktorku, musisz więcej posiłków zrobić. I to obowiązkowo, bez tego to ani rusz. Aha, ja to wi- widzę, że tutaj już był marmur wyłożony, tu gdzie leży ten marmur. No trudno. Nie, nie widziałem tego, pod, pod stołem się to schowało i tu też był. Ale nie zwróciłem jakoś uwagi. Dobra, zrób jeszcze, jeszcze jedną rundkę. Ale fajnie, bo te lepsze posiłki robi, nie?
Mm, jeszcze jedną rundkę tutaj nawet y, polują, przynoszą, dostarczają nam jedzonko w postaci zwierząt. Bardzo dobra robota. Dobra, to odłóż, okej, już jesteś wolny, panie doktorku. Następne zadanie, Guardian Jones. Pewnie będziemy musieli kogoś przetrzymywać i pilnować. Ym, pierwszy poziom. Werewodz Unia Monuca wants you to stash a special prisoner for... Aha, jakiegoś, jakiegoś więźnia musimy przetrzymać. Um, przez osiemnaście, dziewiętnaście dni chyba. Tylko wiecie, jak to będzie wyglądać. Z tymi więźniami to jest tak, że często yy, jakaś wroga frakcja będzie próbowała go odbić. I to będzie bardzo ryzykowny quest. Mamy na to cztery dni. Czy ja w cztery dni będę w stanie zrobić jakieś bronie? Tak, będę. Okej, to trzeba pamiętać o tym questie. Ja na pewno nie będę pamiętać. Bo dzisiaj ogólnie mam zamiar nagrać ze cztery odcinki z Rimworlda, więc na pewno <clears throat> na pewno ogarniemy ym, tego więźnia i, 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 i przygotujemy się na ym, przybycie osób, które będą chciały odbić tego więźnia, co nie? Bo na pewno takie osoby będą. Dobra, fajnie. Dron widzę tutaj zaczął sprzątać te rzeczy. Tylko słuchaj, dronie, może teraz posprząta jeszcze chwilkę. Bo widzę, że syf się zrobił. O kurde, warg poluje na Jupik. <gasps> O kurna! Niedobrze, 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 niedobrze. O cholera. O kurde. No. Jaką by tą umiejętność mieliśmy w ogóle? Aha, ból, że bólu nie odczuwają. Jupik, uciekaj. Uciekaj, uciekaj, drom już tu jest, drom już tu jest, będzie cię bronić. Leć. O, dobrze, brawo. Wal go, wal go, wal go, wal go, wal go. Strzelaj. Dawaj, Jupik. Nice. Oj, zemsta. To teraz ucieczka. Teraz ucieczka, ucieczka. Dobrze. Ale drom to jest dobry strzelec. Bardzo dobra robota, panie drogie. O, temu rzuć czar. Okej, i uciekaj. Ty też uciekaj, się leczyć. Nice. Dobra, porobiliśmy. Szybko. Drom to jest, kurde, naprawdę bardzo dobrym strzelcem w naszej kolonii. Szybko, szybko bardzo porobi tego warga. Dobrze. Tak trzeba, tak trzeba trzymać. Yy, Jupik, jak w ogóle się czuje? Za pięć godzin. O kurde, on ma mega potężne krwawienie, widzowie. Mm, bardzo, ale to bardzo krwawi.
Więc potrzebujemy dobrego medyka, czyli Natalkę. Natalka, Natalka, dawaj, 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 tu Jupika trzeba lecić. To szybko. Zadrapanie, zadrapanie, blizna. Dobrze, znieczuliliśmy go. <laughs> No, ten czar znieczulający, fajna sprawka. Dobra, lecz go, lecz go. Dawaj, Natalka, szybko. Okej. Dobra, leczony jest, super. Mm, się rozpadało. Ale cóż, zbierz plony. Tego zioła trochę leczniczego by nam się przydało, nie? Jeszcze najazd mam jakiegoś traktatu. O kurde, ile ich idzie! Ale to dobra, jakieś yy, łebki są z tego. Mm, z brońmi białymi. Brońmi białymi, więc jakoś tam nam super nie zagrażają. Pewnie nawet im się nie uda dojść. Uprzejmość, mizogizm. Ej, ta postać jest fajna, nie? Dobry strzelec. Polować potrafi górnik. Całkiem spoko postać. Szybki palec, prawo. O, ten też spoko. A nie, to nie. Ten odpada. O, uuu, rzemieślnik zadziora. Okej. Mm. To ciekawa postać, ta też. No, dwie postacie są całkiem, całkiem, nie? Nie wiem, nie doczytałem, czy oni od razu nas będą atakować. Czy natychmiast był atak, czy nie natychmiast? Natychmiast, dobra, widać, że już się agrują. Więc tak. Um, więc tak. E, drom. Z której stronie będą podchodzić? Na razie w sumie jeszcze nie podchodzą tak bardzo. Dobra, teraz już podchodzą bardzo. Um, drom tu. Doktorek tu. Johnson na pierwszy ogień. Jupik. Jupika nie bierzemy, bo jest strasznie ranny. No i Natalka coś tam będzie mogła zaczarować, ale zobaczymy. Jak to wszyscy na miejscach? Dobra, tu może iść Siamson. Tu Siamson. Dobra, nadciąga. Kurde, szkoda, że to jest skała. Oni będą bardzo blisko.
Ej, ukradli mi warga! <laughs> Aha, jeszcze superstal! Ale idą w moją stronę, głupcy. Nie wierzę, co za głup. Co za debile. Nie, gorszych debilów po prostu jeszcze nie, nie było. Ty, oddawaj superstal, lamusie. Goń tego jednego. Strzel jeszcze. Nice, ajajaj. Goń, goń, goń. Tamten jak ucieka, co? Goń, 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 goń. Gonimy, gonimy. Dawaj go. Nie ma ucieczki. Dobra, jeden ucieknie. Trochę superstali podwędził. Ile tej superstali zabrał? <laughs> To za chłop. Przyszli, zgrabili mnie z superstali, no nie wierzę. Ej, dobra, bo te dwie postacie są do ogarnięcia. Uprawa, rzemieślnictwo, ta jest dobrą postacią. Szybki palec, ale ten psychopatę. Psychopata. Hmm. Kurde, w sumie to, to jest... Psychopata nie jest taki zły, tak naprawdę. Tego, co tu jest napisane. Zwierzęcy. I tu jest ten zwinny i uprzejmy. Hmm. Tu też jest całkiem spoko postać. Ale nie wiem, który nam bardziej się przyda. Ten więzień? O? Z jakiegoś traktatu. Ten też. Hmm, dobra, uwięzimy tego jednego. Oni będą teraz go próbowali pewnie odbić, co nie? Ale no cóż, wygląda na dobrego kolonistę. Ja chyba bym go mógł wziąć. Tego jednego, tego w szczególności. Tam to pół biedy, nie? Ale ten ma dwadzieścia jeden lat, wojownik, nic mu się tu nie stało. Yy, takiego ważnego. Dromie, bierę go.
Dwie zimy. Cholerę. A ta no musi umrzeć niestety. Co to miała za ciuchy? Słabe, słabe. Trzeba ją rozebrać przed śmiercią. Okej, to trzeba wziąć, to trzeba wziąć. czternaście leków nam przyniosła, co? Wow, dużo. <laughs> Dobra. Mm, to co? Ja myślę, że to na tyle w tym odcineczku. Dzięki wszystkim za obejrzenie odcinka. Zachęcam do komentowania, lajkowania i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, yo yo.